Hejka, dzisiaj będziemy otwierali paczkę ze sklepu Minimelts, w którym są różne lody kuleczki. Takie malutkie lody kuleczki z takimi malutkimi kuleczkami lub z takimi dużymi, których nigdy nie jadłam. Jadłam już tymi małymi, bo są wszędzie stoiska. Tak na przykład kiedyś jadłam w zoo i one są po prostu przepyszne, ale to jest już taka oryginalna paczka z tego sklepu. Polecam Wam bardzo, jeśli nigdy nie jedliście. A teraz zacznijmy otwierać. Już otworzyłam naszą paczkę i na początek pokażę Wam ulotkę z tej paczki, w której znajdziemy różne smaki lodów. Z tej paczki już wieje nam strasznie zimne powietrze, bo tam jest suchy lód, którego w ogóle nie można dotykać rękami, więc pewnie wtedy zatrzymam filmik, ale oczywiście i tak zobaczycie, jak to wszystko wygląda. A tak wygląda da nasza ulotka. Tutaj mamy różne smaki tych malutkich lodów kulecz-, kuleczek, a, niż, a, a poniżej są z tych większych smaków. Tutaj mamy takie lody vegan, ale ich, ich chyba zamówiłam tylko jeden, a tutaj mamy te większe z napisem Big, bo one są Minimelts Big, a to są zwykłe lody kuleczki. A z tyłu mamy instrukcję. Mogę Wam ją oczywiście szybko przeczytać. Cieszę się, że jesteście, jestem w Twoich rękach w niebieskim kuleczkowym boksie. Było mi naprawdę zimno. Chciałem przedstawić Ci moje, moich przyjaciół. Tutaj pamiętaj, żeby, że nie nadajemy się do spożycia. Odłóż nas w bezpieczne miejsce i nie dotykaj g-, gołymi rękami. Trzymaj poza zasięgiem dzieci. Tutaj właśnie mamy tą uwagę, a tutaj resztę tego wszy-, tej całej instrukcji, ale to przeczytamy już za chwilę, jak będziemy już mieli paczkę otwartą. Paczkę już otworzyliśmy w środku, a teraz za chwilę do Was wrócę, jak już wszystko będzie powyciągane. Paczkę już otworzyłam i tak się ona prezentuje, a teraz wyciągamy z niej wszystkie lody. Na początek mamy lody z małymi kuleczkami o smaku borówki, tak one wyglądają, nie mogę się doczekać, aż ich skosztujemy, ale na razie oczywiście tutaj wszystkie sobie odkładamy. Na następ-, następne są lody o smaku pianki z, z, pie-, z mini piankami, a tak to, to są o smaku żurawiny i tak one się prezentują. Tutaj je kładziemy.
Dalej mamy lody o smaku cytryna limonka. Chciałam je skosztować od zawsze, bo wyglądały tak świeżo, dlatego będą również przepyszne. A dalej mamy lody waniliowe, takie zwykłe waniliowe, ale również prezentują się one przepysznie i raczej tak samo smakują. Mamy tutaj kolejne lody pia- piankowe, które tutaj już leżą. Następne to są lody o smaku waty cukrowej. To są moje ulubione lody kuleczki. Często je właśnie kupowałam, jak gdzieś były te stoiska, a teraz mam je tutaj. Więc je sobie również o tutaj położymy. Dalej mamy kolejne lody o smaku waty cukrowej, bo jak wiecie, to mój ulubiony smak, więc przydadzą się dwa opakowania. Dalej mamy z tych wege i tutaj mamy o smaku chyba tutti frutti i to jest o smaku ku nie wiadomo jakim, bo tam pisze tajemnica, i, a, a nazywają się tutti frutti. Kolejne to są o smaku gumy balonowej, które również bardzo lubię i dlatego je kupiłam. Następne to kolejne o smaku gumy balonowej, kolejne o smaku waniliowym, a potem mamy trzy opakowania lodów o smaku ciasteczkowym, bo to również przepyszny smak, a te lody są bardzo, bardzo dobre. Nie są moim ulubionym smakiem, ale jakbym miała wybierać, to by były na drugim miejscu. Więc również je tu kładziemy, jest już ich tak dużo. A ostatnie kule, lody kuleczki to są lody o smaku banana, truskawki i, czekol- i czekolady, a nazywają się one banana... Banana... Nie wiem, jak to się w ogóle czyta, ale pisze tam spin. A dalej mamy całe opakowanie tych lodów, które Wam już mówiłam, że ich jeszcze nigdy nie jadłam. A to są z tych większych kuleczek. Tylko je sobie tutaj otworzymy.
I mamy od razu jakąś ulotkę. Tutaj również jest napisana ta uwaga, żeby trzymać ten y, lód z daleko, z da, daleko od dzieci i nie dotykać gołymi rękami. A dalej mamy właśnie o te lody. Tutaj mamy smaku kokosa. Kolejny o smaku kokosa. Tutaj mamy o smaku banana, ale na zewnątrz są w polewie kakaowej i tutaj drugie takie same. I to jest wszystko w tej naszej paczce, którą właśnie otworzyliśmy. Jest tego bardzo dużo. Mam nadzieję, że jest to przepyszne i tyle na dzisiaj.